Znakomite podanie Suareza na wolne pole. Piłka w siatce, a więc jest pierwszy gol. Szybko, doskonale weszli w mecz. Zobaczymy, czy pójdą teraz za ciosem. Teraz na pewno! Gol! Tak, gol! Jest remis! Wszystko teraz zaczyna się od nowa.
Przeciwnicy chyba nie bardzo mogą uwierzyć w to, co się stało. Mieli gładko wygrać to spotkanie, a tu taka przykra niespodzianka.
Arbiter gwizdże i zaczyna drugą połowę tego pierwszego meczu 1/8 finału UEFA Champions League.
Dobra pozycja do strzału. Nieraz już pokazywał, że potrafi stąd dobrze uderzyć. Czy da im prowadzenie?
Jest gol! Wykorzystali sytuację! Co za bramka!
To był fantastyczny strzał. Daje im prowadzenie, a kto wie, może w rezultacie i wygraną w tym meczu.
Może dobić rywala i podwyższa wynik. Po tym się już chyba nie podniosą.
Nawet jeśli będą w stanie mentalnie, to chyba już zwyczajnie zabraknie im czasu. Po meczu.
Nie. Ostatni gwizdek arbitra. Zawodnicy, gospodarzy, ich trener zbierają zasłużone gratulacje. Wygrali to spotkanie i przed rewanżem to oni są bliżsi awansu.